Konferencję prasową tradycyjnie rozpoczniemy od podsumowania trenera drużyny gości. We'd like to kindly ask you for a short summary of the game, sir.
Okay, I'm very happy because it was very, very difficult game. Always in Toruń, we know that we, that is is very strong team. Play, they play hard defense, and they play. I think that both teams play good game, and uh, for us the victory is, is very important for, for to, to be first in the, in the classification in this moment. I think that uh, our post players no play today good game. Uh, I think that Maksimovic was um, better than all the our post players, and uh, I, I'm happy with our guards because uh, the four guards that we have in this moment without Dressel and Phillips play, play very good game.
Dziękujemy. Prosimy teraz o to samo troszeczkę drużyny gości. Uh, same please, short summary.
Yeah, it's very important to win here because uh, we know that the Toruń have uh, very good fans and uh, it's very hard uh, and always uh, it's tough game uh, over here. So for us it was important to win uh, and maybe in this moment we are not in best shape, but probably it's good because uh, I think that maybe in one month we're gonna play much, much better and, and that is much important. But it's important to win all the games.
Dziękuję. Prosimy teraz o podsumowanie trenera Ermedina Omanicia.
Ja po pierwsze chcę e, podziękować kibicami, którzy dziś byli naprawdę wspaniali. Ostatnie kilka meczów to tak samo się powtarza. E, przykro mi, że przerwaliśmy tą serię, ale muszę się przerwać z takim zespołem i też przed meczem mówiłem, że bardziej by chciał wygrać mecz z Rybnikiem. Też będzie bardzo ciężko, musimy się skoncentrować niż ten z Wisłą. Mówiłem przed dziewczynami przed, przed meczem, że może być, że dla, dla Wisły jest to ważniejszy mecz w tym momencie niż dla nas, bo, bo e, drużyna C C C bardzo, bardzo wzmocniła teraz, także Wisła Kraków musi startować z pierwszej pozycji i z tym tą dzisiejszą wygraną już zostali są na pierwszej pozycji, co jest bardzo, bardzo ważne za, dla, dla ten zespół. Gratulacje dla zespołu Wisły, dla trenera Hernandeza. Myślę, że dobry zawody, bardzo dobry mecz dla kibiców i nie mogę tu powiedzieć, że jak tam jakie szczegóły, że czy zbiórkę, czy coś tam, rzuty, troszeczkę słabsza skuteczność dziś za trzy punkty, ale myślę, że, że mogło się podobać i że, że dobry mecz.
Dziękujemy. Na koniec kapitan drużyny łódzkiej.
Wiedziałyśmy, że musimy na ten mecz z Wisłą skoncentrować się podwójnie i zagrać na bardzo wysokim poziomie każda, żeby był to wyrównany mecz i żebyśmy mogły wygrać. Myślę, że mecz mógł się podobać, bo grałyśmy bardzo dobrze, zespołowo. Trochę niestety zabrakło, ale następnym razem postaramy się wygrać.
Dziękujemy.